To nie jest Skyrim. Ej, nie wierzę w to. Co to jest? Stary. Co to jest? Ty, to jest Skyrim. Ej, bardzo duże głębi grom komputerowym dają takie animacje. Sposób, w jaka ta typiara chodzi. Ja pierdolę. No to jest Skyrim, widzę po mieście. Jezu, ile rzeczy w grafice można ukryć pod odpowiednimi animacjami. Ale bym sobie zagrał w takiego Skyrima.
I do for you?
Ale zbyt futurystyczny UI i irytuje mnie to.
My best. What's this bill for 300 septims?
Need something?
Pardon, my lord. Your wife has
Czajcie, że gra Bethesdy sprzed kurwa 12 lat zmodowana wygląda lepiej niż ich najnowsza gra?
run up quite an account in the last few months.
Nie no, 60 FPS-ów jest.
Outrageous! Who does she think she is?
Never done an honest day's work in your life for all that coin you carry, eh, lass?
Maybe she's trying to look lavishing as possible for you.
I'm sorry, what?
Oh, well, I suppose that's a noble cause.
I'm saying you've got the coin, but you didn't earn a septim of it honestly.
I'll settle this bill at the end of the
Ale dobre.
I can tell.
O, otwieranie zamków.
Blood elixir. Oh, come on. Are you talking about the snow elves?
Nie no, zbyt azjatyckie UI takie jak z jakiegoś chińskiego MMOsa.
The one and only. Mystical beings who live in legends. Well, I see that my time is up. Come back tomorrow if you wish to buy. What a waste of time. Damn. I knew I shouldn't have waited.
Jezu, jakie oni dupeczki modują do tego Skyrima, ale w ogóle ilość
Looks like I chose the right person, as I promised.
meszy na tym pancerzu, które ona nosi.
The way things are being...
Tutaj każda sznurówka jest wystająca.
Nah.
Then pay
Patrzcie, widzicie? Ty, o, cyce też dojebane dali, kurwa, nie? To widać, że moderzy od razu. Taka o postać i wielkie cycki wjebane, ale tutaj każdy ten szew, każda ta sznurówka, każdy wystający element pancerza to jest 3D pełny mesh. Każda klamra to jest niesamowite. I takie rzeczy można w grach robić. Ej, da się zmodować Skyrima, no nie? I wjebać do niego DLSS-a? Ty Jezu, przecież jak można pchnąć modowanie Skyrima z DLSS-em? Da się! O kurwa. Przecież one nie wystają, to jest tekstura? Nie wystają twoim zdaniem te sznurówki?
with your blood.
No to się kurwa pomyliłeś, wariacie, bo jak widzisz, to właśnie tutaj wystają.
Everyone!
I Essa, elo. 1, 2, elo, 1, 2, 4, 3. Już widzisz, dlaczego to ja jestem nazywany kurwa ludologiem, a nie ty.
Gather round.
That's another fight.
To show you that demands your attention.
Jakie animacje, ale no animacje też giga azjatyckie. O kurwa. Dobra, to już jest ohydne.
I cannot best you! You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense?
You caught me. I'll pay off my bounty.
Smart woman. Now come along with us. We'll take any stolen goods and you'll be free to go. After you pay the fine, of
Pokaż jakąś inną miejscóweczkę. No biega też w azjatycki sposób. Tutaj fajnie chodzi, nie? Ale wiecie, co mi się podoba? Że tu idziesz do lasu i faktycznie jesteś jak w lesie. Kurwa, ile tu jest trawy.
Heard they're reforming the Dawn Guard.
Jak to super wygląda. Patrz.
Vampire hunters or something in the old fort near Riften.
Nie no, to wygląda świetnie.
Might consider joining up myself.
Jezu, ale bym tak sobie zmodował Skyrima. Kurwa mać. Ale bym sobie zagrał w takiego Skyrima, ale moja karta tego nie uciągnie.
Well met.
Ja pierdolę, jaki przepiękny las. Chłopie, co tu się dzieje? Bonkel, ty tam z Nvidią działaś. Weź, kurwa, załatw, że mi wysłali 4090. Ja, ten system walki jest w ogóle zmieniony. Przecież w Skyrimie nie ma namierzania chyba, nie?
Alan Andirik.
All right, hand over your valuables, or I'll
Bonkol, załatw mi i Maciejczakowi przy okazji. Mi 90, jemu 80. Może być, nie? Mogę pójść na taki układ, że Piotrek dostanie trochę gorszą.
gut you like a fish.
Dla ludologów, stary. Zrobimy na przykład ludologiczny podcast o DLSS-ie, ale musisz wtedy polubić jeden ze sklepów. Mogę polubić, stary, słuchaj. Ty nam załatwiasz karty, a ja to już przekminiam. My robimy z Piotrkiem ludologiczny podcast na temat tego, jak dzięki technologii DLSS-a możemy pchać hiperrealistyczną grafikę w nowoczesnych tworach gier komputerowych. Co ty na to? Walimy taki dwugodzinny podcast, a potem jeszcze każdy z nas robi dwugodzinny gameplay w Cyberpunka, chłopie, na full ray tracingu. I mówimy, ale ten ray tracing jest dobry, wykorzystujemy photo mode'a i inne tego typu rzeczy. Chłopie, robimy full ludologiczny podcast za karty graficzne. Widzowie są świadkami. Piotrek, wchodzisz w to, kurwa? Ile, ty, ale czy to się będzie opłacało widzowie? Ile 4090 jest warte? 10 koła. W chuj warte. Robimy to, stary.
Piotrek to wchodzi.
I don't have time
No pewnie, że chcę 4090, chłopie. W sensie mogę wziąć 4080 jak coś, mogę pójść na to, bo chyba z 4090 problem. 4080 styknie, nie? Jakby był problem z 90, to wezmę 80, nie ma problemu. I zrobimy z Piotrkiem taki... Smajro jeszcze do tego zarekrutujemy i pogadamy stricte o technologii DLSS-a przez 2 godziny. O tych możliwościach i jeszcze zrobimy gameplay z Cyberpunka. Ale Bonkol to trzeba teraz załatwić, bo za 3 tygodnie premiera Cyberpunka, żebyśmy już mogli z ray tracingiem to ograć, nie?
for this.
Don't you walk away from me.
Watch what you're doing.
Ta, to jest, widzowie, dobre, bo my wtedy, tak jak inni recenzenci, my sobie umyjemy rączki, powiemy, ty, ale my dostaliśmy tylko prezent o ten Nvidia, nie? Widzowie, ty, przecież my robimy podcast o DLSS-ie, ale my nie mamy żadnej umowy, nie? My dostaliśmy prezent, dostaliśmy karty po 8 koła, o co wam chodzi, nie? Chłopie, tego kurwa rączki umyjemy instant, nie? Ej, świetnie wygląda ten Skyrim. Ogólnie, nie wiem, ja mam bardzo takie duże wrażenie, że w grach komputerowych nie jest istotne to, jak ta grafika jest ładna, jak dużo jest tych meszy, ale ogromna ilość szczegółowości. Patrzcie, ile tutaj jest drzew, ile tutaj jest trawy. Wiadomo, że to tam wszystko zapycha pamięć tego GPU, ale to nawet jakby było jakoś niżej przeskalowane, to daje ci bardzo, to ci daje o wiele większe poczucie realizmu. Kompozycja, no. To ci daje o wiele większe poczucie realizmu niż jakieś, wiecie, w 12K tekstury wrzucone. Jak to można zrobić na Skyrimie? Pomyślcie sobie teraz, widzowie, tak. Jak robią to moderzy Skyrima, no nie? To czemu tego nie mają robić, kurwa, korporacje, które biorą po 500 zł za grę? Serio, no odpowiedzcie sobie na to pytanie. Skoro, kurwa, ludzie, którzy na tym nie zarabiają, potrafią zrobić coś takiego na 12-letniej grze. Field of view jest turbo małe, nie bez powodu. Niby narąbane rzeczy, ale FPS-y normalne, pewnie renderowanie dynamiczne w kółku zmodowane. Ale wiesz, do momentu aż nie widać, to ja nie widzę nic złego w renderowaniu dynamicznym, nie? Piotrek mówi, że miał zamawiać w poniedziałek nową obudowę. Ty widzowie, to ja też po streamie urodzinowym, ale kurwa. Jezu, teraz to jak ja bym dostał nową kartę, to bym chyba całego kompa zmienił, nie? O kurwa.
Oho, a w jaskini już nie za kolorowo. Jak na łazarskim rejonie. Ej, w jakiej grze waszym zdaniem są najbardziej ohydne pająki? Bo Skyrim jest jedną z topowych. Ja bym powiedział, że w Dark Messiah. Tak, to o to chodzi, żeby nie było ładnie, ale żeby się wydawało, że jest ładnie. O, już FPS lecą. Siema, Noxelo. Ohydne, nie że źle zrobione, tylko że odrażające. Takie, że jak macie arachnofobię, to was aż ściska. W DS2? W DS2 są fajne, no. Grounded ma nawet podobno opcję zmiany tego. No, w Dark Messiah tak było, trutka była strasznie silna. DS2, nie mam żadnej arachnofobii, ale ten niepokój. Chodzi wam o tą taką beżową lokację, gdzie się do... Ona się nazywa Freya, ta pajęczyca, schodzi i idziesz w pewnym momencie po tym jednym pokoju i one schodzą tak z góry po bokach. W Bloodborne jest też taka zajebista scena, jak wchodzisz do lokacji, przez którą będziesz szedł do Mikolasza, też wchodzisz w pewnym momencie do pokoju i pająki się wszędzie spuszczają, ne? Wysłałem informację do pracownika Nvidii, podając siebie i Piotra skurwysyna, podając luźny koncept. Jak będzie coś wiadomo, to odpiszę. Dzięki, Bonkol. Widzowie, widzicie, jaki Bonkol giga kumpel załatwi kartę graficzną. A Nvidia powie, nie chcemy teraz rozdawać, mamy monopol tak naprawdę na rynku i nam na tym nie zależy. I tak będą gadali o DLSS-ie i tak. Ale to byłby, widzowie, ten Dawid Menadżer, no. Widzowie, jaki to przecież byłby ten. To bez kitu dla ludologii by się Nvidia. Ludzie by polubili Nvidię, bo by wspierała ideę. Bo widzicie, w naszym projekcie z Piotrkiem ludologicznym nie chodzi o monetyzację tego, nie chodzi o wyświetlenia, chodzi o samą ideę. Nvidia ludologom, a ludolodzy Nvidii, nie? Przy tworzeniu jakiej gry pracujesz? Masz na kanale projekt Szakal. Hack and slasha robimy własnego.
Właśnie, czy mój zasilacz uciągnie 4090? Ja pamiętam, że do 2080 Ti ja chyba kupiłem 1250 watów, ale chyba seria 3000 i 4000 już lepiej ogarnęła gospodarkę prądową, czy nie? Tak mi się wydaje, nie jestem pewny. Mogę zobaczyć, ale wydaje mi się, że mam 1250. Bo właśnie to 2080 Ti to był chyba pik niewydajności prądu, nie? Kurwa, widzowie, 730 mam, ale chujnia. Dlaczego mi się wydawało, że mam 1250? Kurwa, wydaje mi się, że mam 1250. Ech, to nie uciągnie, no. Nie, no ja teraz jak zmieniłbym kartę graficzną, to ja musiał zmienić całego peceta, wiecie? To jest ten problem, bo mam, widzowie, 10-letnią płytę główną. Jan z Nvidia odpisał. Jutro odpiszę ci, jak będę w robocie. Patrz, co teraz mam na stole. No i widzowie, widzicie, pracownik Nvidia gra w Hearthstone'a. Czyli jest gracz z krwi i kości, nie nakłamał w CV. Amanda zła, a ja jem zupkę. Ty boss z życiem jak z Dark Soulsów. Ja pierdolę, giga dobre. Nie, ja nie programuję, ale bardzo dużo rzeczy w Unrealu jest... Ty, jak to kurwa dobrze wygląda, ja pierdolę, jak Soulsy. Aha, już latanie, dobra. Wleciała azjatycka gierka. A tu jest nawet jakiś pasek stagera, widzicie? Całkowicie nieironicznie, gameplay z tego można wyciągnąć, wstawić trailer, że to jest nowa gra i ludzie by się nie kapnęli, że to jest Skyrim. Ciekawe, ile jest takich projektów, które na tej podstawie oskamowały.
Bez kitu, daleko nie trzeba szukać. J. Corinis. Gameplay z Gothica wzięli, kurwa, nagrali kilka filmów. A hajs z Patronite'a zajebany został. No, wytnij fragment, rzuć this new Korean MMO looks insane i poczekaj na Asmongolda. No. Asmongold mój sub, wiecie, że Asmongold mnie ogląda, widzowie?
Good to see you.
Dziękuję za docenienie wąsa.
Excellent. You've done us a great service. Here is your reward.
Na pewno. Nie wierzysz mi, że Asmongold jest u mnie subem?
We couldn't have taken this city without you, ma'am.
Since you scared off that thug from the Thieves Guild, not one of them bothered.
To pa kurwa na to. Slash user Asmongold. Sub od miesiąca, stary. Nie? Asmongold normalnie mnie ogląda. Chcesz więcej zobaczyć? Patrz. Slash user Sasha Grey.
Należy do mnie.
To nie to, ona ma Grey przez E. Slash user Sasha Grey.
Zygul 1. X1.
Saszka od 3 miesięcy mnie subuje, nie? Stary.
We're lucky to have you here.
A Morant to samo, też kilka miesięcy u mnie suba ma.
This should be good.
I'm staying out of this.
Pour to me, dragon!
Kiedy będzie duo z Saszą Grey, pierwszy będzie z Adrianną trzeci. Dobra. Pytanie do Maciejczaka. Maciejczak, co to kurwa jest? Nie, zamknąć mordy. Maciejczak, co to jest? Ja pierdolę, no musieli zepsuć zabawę. Maska z Fable'a, Jack of Blades. Grałeś w Fable'a kiedyś, Maciejczak? Maciejczak, bo zacznę na ciebie mówić, kurwa, Maciej Żak. A nie Maciejczak. Nie grałeś. Dobra, jesteś Maciej Żak od dzisiaj.
No nie wiem, widzowie, co z tym Maciejczakiem. Mhm. Oho. Kiedy jakaś seria z Neverwinter? Kurwa, przyszedłem, stary, jedynkę i dwójkę masz na kanale Archiwum. W tym roku były robione obie. Ty, ciekawe, czy Maciejczak wiesz, czego to jest, kurwa. Ej, wiesz, czego to jest? On pewnie też nie wie. On z tego już chyba musi wiedzieć. On nic nie wie. Wygląda jak From Software. No, blisko. Kurwa, z Eldena. Tutaj link do tego filmu. Tak się nazywa. Wygoogluj sobie. Skyrim Ultima.